Witam serdecznie na kanale Bart Moto. Dzisiaj testujemy Honda C B sześćset pięćdziesiąt F. Klasyczny miejski naked bike. Cztery cylindry, chyba osiemdziesiąt pięć koni. Honda mówi, że to nie jest następca Horneta. No ale moto w tym samym stylu. Tak mi się wydaje, że mamy do dyspozycji cztery cylindry. Po prostu Street Fighter, no. Napierdziela to. Fakt, że ja nigdy taką mocą nie, nie jeździłem, ale na pewno dużo, dużo fajniej jeździ jak ta Honda N C siedemset pięćdziesiąt, którą testowałem yy, w sumie przed chwilą, w poprzednim filmiku. Mam nadzieję, że mi się nagrywa, nagrywa tą trasę, mamy tą samą. Kurde, tutaj jest klakson w tym samym, w tym miejscu, gdzie ja miałem w Suzuki kierunkowskazy. Zaraz też sobie pojedziemy. Zrobimy mały walkaround. Powiem wam, że, że jest moc. Kurde, jeszcze nie mogę się do tego przyzwyczaić. Do tej mocy. Oczywiście ja nigdy nie wierzyłem, że na Nakedzie jakoś super wieje. No ale wieje, powyżej stu na godzinę. Ale tak to po zakrętach, bo w ogóle, słuchajcie, nie czuć tej, tej masy. Ja myślałem, że cztery cylindry to... Bo moje Suzuki jakoś takie toporne było. A to po prostu lata i prowadzi się doskonale. Jak mówią, że G S jest dobry na pierwsze moto, bo się fajnie prowadzi, to może jest. Jak się nie ma za dużo kasy, to tak. Oczywiście, ale Ale jak ktoś ma kasę, no nie mówię, żeby osiemdziesiąt pięć koni na pierwsze moto kupić, bo to... No znowu hamulce, kurde. Zajebiste. Skrzynia chodzi po prostu malina. Silnik też. Skręcimy sobie, zaraz zrobimy małe walkaround. F. Jednak powiem wam, że po jeździe tym nie chcę na pewno automata. Na pewno. Na stówkę. Na stówę nie chcę automata. Napierdala jak głupie. Po prostu znowu jesteśmy tak przy Legii. Znowu wjedziemy na ten parking. Na ten sam co poprzednio. Zrobimy mały walkaround. W tym samym miejscu co ostatnio. Nie no, po prostu to jest, kurde, słuchajcie. Inny świat. Jest trochę wysoka, jak widzicie palcami dosięgam, ale nie ma tragedii. Nóżka. Pyk. Siadamy. Okej, tutaj nie ma nic za bardzo. Wygląd fajny, agresywny. Nie ma za bardzo co e, oglądać. Chłodzone oczywiście paliwem. Tak jak mówiłem, cztery garki schodzą się tutaj w jeden taki fajny mały wydeszek. Pewnie jakbym go kupił, jak się może zdecyduję, to pewnie jakiegoś akrapa będziemy montować. Z przodu podwójna tarcza, skuteczna, zajebista, A B S. Oczywiście z tyłu jedna oczywiście tarcza N S N S N, kurde. Tył fajny zadupek, tutaj by się kończyło, ale podobno Unia Europejska wymaga, żeby moto się kończyło dalej. Znaczy, że za obrys, żeby blacha wychodziła. Tutaj mamy Chyba wieszak na kask, nie wiem, do czego to służy. Nie wiem, czy pod kanapę zajrzymy. Szczerze powiem, nie zaglądałem. Czy tam coś damy radę upchać? Czy nie damy rady upchać? Oho. Tak się wyjmuje kanapę. Zestaw narzędzia, akumulator. Schowek, nie wiem na co. Pewnie za wiele tam się nam nie zmieści. Okej. Okej, mamy kanapę. Siedzi się fajnie, wygodnie. No fakt, że wieje trochę, ale, ale widzicie, ten bak nie jest za duży. Odpalmy. Posłuchajmy, jak grają te cztery cylinderki. Nie ma wskaźnika biegu, fajnie, bo tamta miała. Aha. Oho, kill switch. Jak sobie gra. Ten mały, fajny wydeszek na biegu jałowym. Tak jak się go gazuje, fajnie chodzi. Nie powiem, że nie. Dobra, tradycyjnie się przejedźmy. Trochę jest, powiem wam, w porównaniu do G S-a wysoki. Taka jest śmieszna dość pozycja, od tej mi się rezerwa kurczę zaświeciła. Może paliwa empty zero. Dobra. Jedyneczka. I jadymy. Coś jeszcze nie mogę za bardzo biegów wyczuć. Pojeździmy. Po prostu powiem wam, że fajnie chodzi tamta. Może to nie było zamulone. pięćdziesiąt pięć koni. Pojedziemy, mamy jedno koło i osiemdziesiąt pięć koni. Dobra, nie będziemy za bardzo jej katować, bo widzę, że dealer nie, nie za dużo paliwa wlał. No niestety.
Tradycyjnie pojedziemy chwilę mostem Siekierkowskim. Powiem wam, że ciepełko jest. No plus emocje robią swoje. Już w Warszawie widać koniec wakacji, nawet sobota, a ruch jest dość spory przy sobocie. Okej. Prowadzi się naprawdę rewelacja. W ogóle nie czuć tej masy, nie wiem ile waży, ale na pewno ponad dwieście kilo. Ciekaw jestem, jakby się taki nakedzik spisał na, na wyjeździe. Myślę, że zajebiście. Uwaga, L C, trzeba uważać na zagranicznych. No to nigdy nie wiadomo. Ja wolę poczekać, niż się mami wrąbać. Także... Uuu, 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 uuu. O tak się jeździ. Powiem wam, że G S-em bym tak nie zrobił. Nie, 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 nie był taki kurde sprytny. A ten jest... Nie wiem. Nie wiem, powiem wam, jeżdżę już jakiś czas tymi motocyklami i nie wiem co, co, co ja bym chciał.
Po prostu to skręca w miejscu. Po prostu w miejscu. Oczywiście nie zamierzam się z nikim ścigać. Ten jest trochę wyższy od, od tamtego. Trójeczka, biegi chodzą malinowo. Kurde, cały czas. No powiem wam, że wieje i to zajebiście. Na klatę taki duży napór powietrza. Tak jak się jedzie sto dwadzieścia, ale pewnie w dłuższej trasie to też by nie było zbyt fajne. Jednak szybka i owiewka to są fajne rzeczy. Tu trzeba uważać. Tu kierunkowskazów nie mają. Powiem wam, że trochę żałuję, że sprzedałem G S-a, bo taka pogoda. Jeszcze bym trochę jakieś traski porobił. No powiem wam, że tak wieje. Tu można akcesoryjną szybę dołożyć. Trzeba się mocno kierownicy trzymać. Kawałek tak po mieście się przelecieć spoko, ale w trasie czy bym chciał? Niby jeżdżą, no. Ale takim sprzętem to w trasie kurczę sto dwadzieścia żal jechać.
No teraz przy stówce jest ok. Stówkę można jechać bez problemu najmniejszego. Fajna pozycja, zajebiście wygodna, bo na G S-ie to... Ja chyba go z tego względu sprzedałem, że po tej podróży mnie trochę bolało tu i ówdzie. Fajnie, fajnie przyspiesza. Liniowo. Moc jest, no. Na brak mocy narzekać nie można. W porównaniu do tego N C siedemset pięćdziesiąt to trochę trochę zamulał. A ten nie zamula. Jeszcze mamy ze dwadzieścia minut. Znowu bym kurczę trąbił. Tak trochę kurczę. Niezbyt pewnie się czuję z moim wzrostem. Ale to kwestia... To kwestia przyzwyczajenia, no. Dobra, pokazuje mi, słuchajcie, że tutaj mam empty bag, więc wracamy już bez katowania. Wracamy do salonu. Oddać hondziałkę. Dobra, słuchajcie, dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia może w następnym teście, w następnym mototestowlogu. Dzięki, trzymajcie się, hej.